O, już pora wrzucić nowe zdjęcie na Insta z zakupów. Okej, robię zdjęcie. Dobra, zobaczę, które jest najlepsze. Okej, to hashtag centrum handlowe, hashtag kocham zakupy. Okej. Zdjęcie zrobione. O nie! Miranda wrzuciła nowe zdjęcie na Insta. Jak ja na tym nadążę? Mam zrobić zdjęcie z zakupów? Dobra, zobaczę, co mam w szafie. Może wezmę jakieś stare ciuchy. Okej, no nie, on jest dużo za długi. A jaki brzydki. Znajdę jakiś koktajl, bo nie mam żadnej pomadki. A, nic nie znalazłam, tylko jakiś pierścionek. O, no na szczęście miałam coś. No nie za bardzo. No dobra. Hashtag, co ona tam miała? Hashtag centrum handlowe i hashtag kocham zakupy. Chociaż to nie są zakupy. Okej, teraz muszę śledzić Insta, żeby zobaczyć, czy jakieś są jeszcze jej nowe zdjęcia, których ja nie mam. Co? Dodała jeszcze 5 zdjęć? No. Dobra, idę robić. W szkole. Jej, to nasza przyjaciółka? Nie, to ta dziewczyna z Instagrama, z którą się kolegujemy. Cześć, Instagramowiczko. Przestańcie tak mnie nazywać. Matko. O, to te ciuchy ze wczorajszego zdjęcia. No i dobra, chodźcie dziewczyny. U gorszej. <sighs> Kupiłam w internecie podróbkę poncza, który ma Instagramowiczka. Nie dość, że jest sklejone jakimś dziwnym klejem, to jeszcze jest zielone, a nie niebieskie. Muszę już mówić, że jest za małe.
Po co próbujesz się tak w nią wpasować? To tylko jakaś dziewczyna. Bardzo ładna i popularna dziewczyna. Hej! Dobra, dobra. Ech, nie musisz być taka jak ona. Możesz być jakaś inna, ale też fajna. A ja nie chcę. Chcę być jak ona. Ach, już wiem. Nie, jednak nie wiem. Ach, patrz, te dziwne się na nas gapią. O co im chodzi? Nie wiem, poczekajcie. O czemu tamta inna ma podróbkę twojego poncza? I to jeszcze nie zielone zamiast niebieskiego i jeszcze za małe. O matka. Idź z nią pogadaj. Dobra. Hej, mogę na słówko? Tak. Co się stało? Ale że o co chodzi? Od miesiąca wrzucasz dokładnie takie same zdjęcie jak ja. Od miesiąca nie nosisz okularów. Od miesiąca ubierasz się tak samo jak ja. Ale przecież to nie jest takie same. Wiem, że chciałaś takie same. No bo chcę być jak ty. Ty jesteś taka idealna. Każdy jest wyjątkowy. Powinnaś być tym, kim jesteś. Wtedy na pewno dostaniesz dużo lajków. Nie, właśnie nie. Na pewno tak. Uwierz, ja się na tym znam. Jestem sobą i patrz, jak daleko zabrnęłam. Ty też możesz taka być. Nie chcesz? Bardzo chcę. Właśnie, zabłyśnij. Pa. Kurczę, ja myślałam, że ona jest taka wredna. Uwredniają mnie tak moje koleżanki. To na pewno koleżanki? Niezbytnio. Bardziej psychofanki. Taka jak Iwona do Zbysia? <laughs> Tak, taka jak Iwona do Zbysia. <laughs> Dzięki. Nie ma sprawy. Pa, pa.
A więc pamiętajcie, zawsze być sobą. Wtedy osiągniecie najwięcej celów. Ja staram się być sobą na tym kanale. Ale za bardzo mi to nie wychodzi, jak patrzę na tą ciągłą liczbę subskrypcji. <sighs> Zasubskrybujcie mnie, żeby nie była taka smutna. Ciągle 7, 7, 7, 7. Wiem, że to jest mało. 7 subskrypcji, no błagam. Właśnie. Dlatego subujcie. Widzieliście, ile ostatnio wrzuciłam filmów? No właśnie. Wrzucam je dla was, żebyście mieli frajdę i nie możecie po prostu tego zasubować. Jak wam się to podoba. Albo jak macie jakiś ubaw, to nie możecie zasubskrybować, żeby było tego więcej dla was. Pomyślcie. Dałam wam coś w stylu Mirandy. No, mam nadzieję. Pa!